Siemaneczko ziomeczki, tutaj kolejna część i chciałam zaprezentować mój domek, który zbudował mi właśnie. No tutaj biega ta osoba. <laughs> Tak wygląda, jest dosyć ładny. Nawet nie ładny, tylko śliczny. Napiszę, nagrywam. To będzie tylko takie oprowadzenie, bo po prostu już nagrałam filmik i tylko pokażę to, co zbudował, bo nie zbudowaliśmy, bo ja nawet nic nie miałam, żadnych... No już widzicie, się przywitał. Czy ktoś jeszcze jest? Nie, tylko ja. I Skac.pel. Czyli no, wszyscy wiedzą, kto to jest, więc nie będę mówić, bo i tak wszyscy wiedzą. No i tutaj właśnie mamy taki poddasze. Tam na poddaszu chyba też coś jest, ale wsi. Nie wiem, co tam jest. Ich, co tam jest? Ich. Nic nie widzę. A, łóżka tam są. No spoko, tylko jak ja tam wejdę? No bo chyba nie wlecę. Pewnie zaraz schody jakieś zrobi. Czy nie? A, spoko. Dobra, to ja jeszcze tam wejdę. <laughs> Dzięki za żelazo. Okej. No to tutaj taka spalnia moja. Haha. No mogę w końcu spać. Nareszcie. Ech. Ech, nie mogę wycelować. Okej, na dole. <laughs> Jeszcze mi diaksów da? Dawaj więcej. Nice. I tak ja to wykopię, bo mi się przyda. To fakt, to jest kobel! No, zrobię zaraz drewniany kilof. Dobra, to ja kończę, bo już pokazałam wam wszystko, więc no to pa pa!